Hejka, kochani! Kto ma ochotę na słodką zabawę? Zobaczcie, jaki mega zestaw dzisiaj wam pokażę, a w nim nowa lalka Barbie, mnóstwo świetnych akcesoriów do dekorowania tortów i 3 kolorowe masy do naszych wypieków. Zobaczcie, jaki prezent dziewczyny z klasy Julki i Toli przygotują dla chłopaków z okazji Dnia Chłopaka. I czy będzie im się podobać? Zapraszam do pracowni wypieków i nie zapomnijcie o łapce w górę. Dzień dobry, pani Elu. Dzień dobry, dzień dobry. W czym mogę pomóc? Widzę, że znowu ma pani tutaj same pyszności. I jak się tu nie oprzeć takim torcikom? <laughs> Do wyboru, do koloru. Poproszę ten torcik za 6 złotych. Wygląda apetycznie. Uhuhu, widzę, że jakaś specjalna okazja się szykuje. A, to na dzień chłopaka. Max uwielbia słodycze. Ale ślicznie to pani zapakowała. Dziękuję bardzo. Dzień dobry, pani Elu. Są jeszcze te pyszne ciasteczka z czekoladą, które zawsze kupujemy? No pewnie, dla was wszystko. O, cześć Olek, cześć Bartek. A co wy tu robicie? Dzień dobry, pani Paulino. No jak to co? Przychodzimy do tej cukierni prawie codziennie. Pani Ela ma najlepsze ciastka w mieście. Co ja gadam? Na całym świecie. <laughs> Dziękuję, nie przesadzajcie, chłopcy. To tylko ciastka. Też tak uważam. No to do widzenia i smacznego. Do widzenia. <laughs> Dzień chłopaka. Tola, czy ty wiesz o tym, że w poniedziałek jest Dzień Chłopaka? Serio? O nie, a my nic nie przygotowałyśmy, żadnego prezentu. Jak to się mogło stać? I co teraz? Dzwońmy po Alicję i Nikolę. Zwołuję naradę w domku na drzewie. Nikola, narada w domku na drzewie, to pilne. Alicja, za 5 minut w domku na drzewie. Tajna misja, 0 chłopaków. Załatwione. Już jesteśmy. Co się stało? Przyszłyśmy najszybciej jak się dało. Zapomniałyśmy o dniu chłopaka. O nie! Jak to się mogło stać? Musimy im coś kupić. Julka, Tola, jesteście tam? O nie, to Olek i Bartek. I co teraz? Cicho, nie mogą usłyszeć, o czym rozmawiamy. Halo, dziewczyny. Nikogo tu nie ma. Co? Przecież widzimy, że tam jesteście. Nie, nie mamy czasu. Zaraz idziemy na mecz. Mecz? To znaczy na obiad. Jesteśmy zajęte. Przyjdźcie później. Okej, to idziemy.
Poszli sobie? Chyba tak. Już nigdzie człowiek nie jest bezpieczny. Okej, to co w końcu proponujecie? Co im kupić? Nie wiem, ale wiem, kto może wiedzieć. Tato, co byś chciał dostać na dzień chłopaka? Na dzień chłopaka? Pomyślmy. Ja bym to chciał taki nowy, wielki telewizor. Najlepiej 42 albo nie, 50-calowy. A coś tańszego? Coś tańszego? No dobra, mógłby być ten 42-calowy. Okej, dzięki. Telewizor? Kto to widział? Może Bryan nam coś podpowie. Bryan? No co jest, dziewczynki? A co byś ty chciał dostać na dzień chłopaka? Ja bym to się chętnie wybrał na wczasy do ciepłych krajów. Ach, taka wycieczka na Bahamy, to by było coś. Albo może być nowy laptop. Słyszałaś to? I co, i co? Dowiedziałyście się czegoś? No, telewizor, komputer, wczasy do ciepłych krajów. Co z tymi facetami? Nie mogą chcieć na przykład kapci? Cześć dziewczynki! O czym tak rozmyślacie? O, myślimy, co kupić chłopakom na ich dzień. Może coś słodkiego? Widziałam dziś Olka i Bartka w cukierni za rogiem. Zobaczcie, taki torcik na pewno by im smakował. To jest to! Sama bym chciała dostać taki słodki prezent. Dzień dobry! Dzień dobry! Potrzebujemy 2 torty na dzień chłopaka. Ojej, bardzo mi przykro, ale spóźniłyście się. Zostały mi puste półki. Wszystkie się sprzedały. O nie, i co teraz zrobimy? To był nasz najlepszy pomysł. Chyba zostają kapcie. Poczekajcie, mam pomysł. Zapraszam do mojej pracowni wypieków. Możecie same coś upiec. Serio? Ekstra! To są takie fajne rzeczy. W sumie zawsze chciałam zostać cukierniczką. Chyba cukiernikiem. No dobra, to do dzieła. Najpierw musicie uformować kule i umieścić je w formach. Wow, ale ekstra kolory! Najpierw może zróbmy torcik różowo-niebieski. Kulki gotowe, różowa i niebieska. Świetnie! Czas umieścić je w naszej formie. A teraz odciskamy. I druga kula. To pieczenie to fajna zabawa, podoba mi się. Co dziewczyny, zamykamy piekarnik i czekamy na nasze ciasto, aż wyrośnie. Nikola, przeciągnij dźwignię w dół i zrób małe czary mary. Już się robi.
Wow! Nasze ciasto! Wyrosło! Udało się! A jak pachnie! Czas na dekorację. Najpierw musimy wyciągnąć to ciasto z piekarnika. O, dajemy je tutaj. Dziewczynki, którą dekorację wybieracie? Taką? W gwiazdki? Czy w serduszka? Może tą w serduszka? Nie ma sprawy. A teraz kręcimy, dekorujemy. Ciekawe, co nam z tego wyjdzie. Wow, ale fajne wzorki! Udało się, ładnie wyszły. Może teraz wybierzmy ten. Okej, zaczynamy. Jest, odbiło się. Trochę krzywo, ale jak na pierwszy raz poszło wam całkiem nieźle. Ale to nie koniec, jeszcze możemy zrobić ozdoby na górze. Piękne serduszka. Chłopakom się spodoba. A którą ozdobę wybieracie? Weźmy tę ze świeczkami i gwiazdkami. Jest śliczna. Tak, i pasuje do okazji. Tadam! Woo, gratulacje! Wasz pierwszy tort jest gotowy! To teraz może zróbmy niebiesko-biały. Bardzo mi się podoba ta biała masa z kolorowymi drobinkami. Wszystko przygotowane. To będzie coś. Rośnij, torciku. Pięknie! A teraz dekoracje. To co dajemy na górę? Może tęczę. Skończone! Mamy dwa przepiękne torty na Dzień Chłopaka. Było ekstra! Dobra robota, dziewczyny. A to mały prezencik ode mnie. To dla nas? Jaki śliczny, dziękujemy. I co, i co? Gdzie te chłopaki? Wszystko przygotowane, torty stoją, a chłopaków nie ma. Może nie przyjdą dziś do szkoły? Nawet tak nie mów. Idą, cicho. Hejo, cześć dziewczyny. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. A kto? Nasi chłopcy. A co tu się dzieje? Uhu, to dla was na Dzień Chłopaka. Wow, ale mega torty. Olek to chyba z naszej ulubionej cukierni. Nie chyba, tylko na pewno. Nie mogę się doczekać, kiedy je spróbuję. Najpierw może zjem tę lukrową ozdobę. Hej, Bartek, zobacz, na tym torcie jest mrówka. Co? Gdzie? Niemożliwe. No pochyl się, pokażę ci. No tam, nie widzisz? Pochyl się jeszcze bardziej. Gdzie? Tu! A, Olek! <laughs> Nic nie widzę! Zabierzcie to ode mnie! <laughs> Dzięki za obejrzenie filmu. Jeżeli chcecie kolejne odcinki, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. A teraz pozdrowienia! Pozdrawiam serdecznie Amelię Kozak, Aleksandrę Kędziela, Tori Krystal, Majeczkę, My trzy, Natalkę Martynę Tosię, Julię Giemza, Milenę Olek, Anecia Skarpecia, Zuzannę Jadczak oraz Kasię Jońską. Pozdrawiam również wszystkich innych moich widzów. Jesteście super! Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!